Dzień dobry, panie Szymonie. Gdzie to jesteśmy? Powiedz mamie.
W Parku dinozaurów. Tutaj coś z ziemi wychodzi.
A tu kto to jest? Jest drogi chłopczyk. Cześć, Tomuś. Powiedz mamie cześć, powiedz tak. Olo, mama, cześć. Jestem u dinozaurów. Wygląda cały park z góry. Gdzie jest dinozaur, Tomusio? Gdzie jest dinozaur? Za Tomusiem jest dinozaur, tak? No tak. Taki długaśny tu ma ogon.
A to już nie ma bileciku
Nie masz bileciku, Tomuś?
na lęcz.
Przeszedłeś na siagę? Idziemy za śladami jakiegoś potwora.
Dinozaura.
Jak go znajdziemy, to zrobimy z niego hamburgera. Znaczy się din, din, dinoburgera.
<laughs> Ten to ma takie małe nóżki z tyłu.
Kogo my tu mamy? No.
Ten to tak mocno ściska, że nie wiem co.
A tutaj mamy taką wielką ważkę.
Meganeura.
Meganeura.
Jest takie na kijku.
No rzeczywiście, Meganeura. Napisali, że to jest Dimetrodon, ale rzeczywiście mi...
No tak, to Dimetrodon.
To jest Dimetrodon.
Tak.
Tomuś! Już tata idzie do ciebie. Ale to są nowe, jak byliśmy ostatnio, to tego nie było.
No, nie było.
Dicynodon to się nazywa.
Jak?
Dicynodon. Pisanozaur. To, to aha, to jest ten znany dinozaur, co robił pisanki.
O! Tak.
O, tu wystawia głowę z trawy, tak. Czai się. Proszę bardzo, a to jest polski, opolski dinozaur. Przywitaj się, Tomek. Powiedz.
O, i jeszcze pani pszczoła nim się interesuje.
No, taki długi, wyciągnięty pysk. Powiem ci, że na literkę C.
Celofyzy! Nie mamy tak.
To są, nazywają się cyno...
Cyknął na gnaty, gnaty.
Cynognaty, tak.
Ja znam.
O, plateoza.
Nie wiem, znam, znam, podob, znam o podobnej nazwie, tylko zapomniałem.
Taki miał łeb. Łapska. Brzuchol, ogon gdzieś tam.
W krzok, w krzokach się kończy.
Wkraczamy w kolejny okres, Szymuś.
Jula!
Jura Krakowsko-Częstochowska. Pokazane ślady dinozaurów z Sołtykowa.
Jaki?
Koło Skarżyska Kamiennej, tak? I tam znaleziono podobno ślady dinozaurów. Bo to jest pan, który odkrywa. O, proszę, jakie ciach, cio. Meczko.
Dilofozaur. Tam trzeci dilofozaur się wyłania.
Dilofozaur mówisz, tak?
A tam się trzeci wyłania.
Aha. Patrz, jakie miał zębiska tutaj, o.
O.
Groźne.
Paluchy takie, o. Jaki patrz, jaki ten Szymek jest mały, patrz. No ale już coraz wyższy.
Bo wcześniej sięgały po dotąd.
Wcześniej dotąd, a chyba niżej jeszcze. No. Taki wielki dinozaur. I taki mały Tomek. Z bratem. A jest rzeczywiście jakiś latający stwór.
Potem też można zobaczyć.
Chodź Tomuś, patrz jakie tutaj są fajne. I małe są też.
Dwa. Dwa małe.
Małe. Bo to wcale nie jest centrozaur, tylko to jest kentrozaur, śmokku.
Ten to.
Cześć Szymeczku, przeczytałeś już?
A nie, nie.
Takie trochę opierzone mówisz są, tak?
O, opierzone. Mają opierzone plecy.
No to zaraz zobaczymy, co to jest.
Ale końce łap, końce nóg i głowa nie są opierzone. Głowa tylko takie...
O, takiego to my nie znamy, kolego.
Ja też.
Dryzo, dryozaur. Chodź, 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 chodź. No, tak, co tam jest? Dryozaury? Znasz dryozaury?
Mojego
A kto to jest?
Jego ślady są.
Ale wielkie ślady.
Taki ślad to jest.
Przyłóż rękę, to zobaczymy. A nie przechodź, tylko tak z daleka przyłóż. No! To prawie takie jak twoja ręka.
Ten jest nawet taki jak moja
No tak.
To jest małego.
<laughs> A tu jest mały jeszcze diplodoczek.
A tam jest drugi mały.
Mamy? Gdzie mamy króla?
Tutaj, tutaj.
Tyranozaur próbował walczyć. Myślisz, że to jest tyranozaur?
A nie, Carnotaur.
No właśnie, mi się wydaje, że to jest karnota. Drugi skrył i to dopiero będzie polowanie. Ten idzie mu pomóc, tak? O, tam będą atakować tego stegozaura.
Ten, a ten go tak od tyłu, ale ten go na razie dziabnie ogonem.
Właśnie, trzeba pamiętać o tym ogonie. O, o tym ogonie. Tam są te rogi kostne takie, tak?
No.
Kolce kostne, przepraszam.
Ten, chcę powiedzieć tutaj mama, że stegozaury miały dwa mózgi.
Jak to dwa mózgi.
Podobny organ znajdował się w okolicach miednicy. Sterował ruchami ogona, zadawaniami ciosów ogonem i zaczerwienianiem płyt kostnych, podczas gdy zwykły mózg mógł się skupiać na obronie lub jedzeniu.
Aha, to nie wiedziałem o tym, no proszę. Dziękujemy bardzo.
Taka wiadomość. Tu.
Tak, przechodzimy teraz do kredy.
O.
Ale ja się tu pytam, Szymusiu, co to jest?
No wiem, wiem. Y, ankylozaur oczywiście. An...
Ankylozaur.
Spory, nie?
Spory. A skąd wiedziałeś, że to jest ankylozaur?
No bo y, ja zawsze go poznaję po maczudze.
Po maczudze, tam ma maczugę, na, tam, na ogonie.
Taki, taki, taki...
Tak, a tutaj co to jest? Chyba jakieś polowanko.
No.
Takie małe drapieżniki.
Dejnonyszek, dejnonyszki.
Dejnonyszki.
No. Tam był gdzieś inny.
A jak myślisz, kogo one y, atakują?
Iguanodony.
Iguanodona, po czym poznałeś?
Bo zauważyłem kciuk.
Tak, to jest ten kciuk taki boczny, tak? Euplocefala.
Ełpnice. Chyba nie mówiłem ci, że on ma gładką maczugę, nie?
Atakują, dwa.
Tam latający jest.
Tych to chyba nie znamy, Szymek.
No nie wiem. Czy znamy? A jak się nazywają?
U utaraptory.
Znam utaraptory.
Znasz utaraptory?
Tak, są opierzone dinozaury. Ej, to są dinozaury stałocieplne.
A to co to za paskuda z długimi pazurami?
A, ten, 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 ten od Majgela.
Co to jest? Edward Nożycoręki?
<laughs> A jeden spóźniony, nie?
Cześć Tomek, podobają ci się korytozaury? Tak, chyba się podobają.
No cieplutkie to jest.
Cieplutkie. Tylko mama się może zdenerwować, wiesz? Popatrz się, Szymuś. No, ta mama się może zdenerwować, że tam podesz, podszedłeś do tych dzieci, wiesz? Tomuś! Tomusia! Tomuś!
On je płot!
Tomek, jesz płot? Bałtowski płot? W Szwajcarii Bałtowskiej? Bój się Boga. To jest... Kiedyś to był twój ulubiony dinozaur. Pierwszego dinozaura, jakiego kazałeś sobie kupić, to był ten właśnie.
Naprawdę?
No.
Ale później bardziej, bardziej lubiłem ty. No nie?
Mhm.
Lubię
Tomuś! O, machamy do mamy. Ej, mama! A tu jeszcze Szymek. Cześć, mama! Tu wszystkie twoje chłopaki. Halo! Cześć, mama!
No.
Odpoczywasz bez nas?
Będziemy mieć jeszcze kilka.
Jutro do ciebie przyjedziemy, koniec tego. Co oni tam robią? Ten coś...
Jeden.
Ten chyba z jakiejś takiej procy strzela, tak? Mi to wygląda jak z procy.
No, tylko je, próbujesz sznur, tylko nie możesz sznurka założyć, nie?
Ten albo już wystrzelił, wiesz? Ten co robi? Ten rozpala ognisko. Czy to jest ona? Może to jest ona. Tu dzik? Czy oni z dzikami żyli?
Nie, przyszedł.
O.
Przylazł.
A ten poluje na dzika, widzisz? To jest pokazana scena polowania, to jest tak wszystko obok siebie pokazane. A tamten ma taką maczugę.
No.
Szymusiu?
W zasadzkę wpadł? Oczywiście atakują go. Raz, dwa, trzy, czterech. W taki dół.
No właśnie, taki dół. Jeden rzuca w kamień, a trzech mają dzidy.